Tak? O co chodzi?
A po cóż bym Wiedźmina wołał? Żeby o wieści z książęcego dworu rozpytać? Mam problem z potworem.
A, to ty wystawiłeś zlecenie. No słucham, mów, o co chodzi.
Wpierw, proszę waszmości, ustalimy pewne zasady. Nie przypominam sobie, żebyśmy przechodzili na ty. I z racji ogromnej różnicy stanów między nami, raczej do tego nie dojdzie. Dlatego oczekuję, że będzie mnie waszmość tytułował Monsieur de Bourbeau.
Posłuchaj mnie uważnie, kolego. Różnimy się nie tylko stanem, ale i tym, że ja mam na plecach srebrny miecz, a ty nie. Czy to jasne? Będę cię tytułował jak zechcę i albo się z tym pogodzisz, albo twój problem z potworem zostanie nierozwiązany.
Co za tupet! Złożę skargę do waszego cechu.
Tak? Zaadresuj ją na dział obsługi klienta. Kaer Morhen. Kaedwen. A teraz mów, zanim się rozmyślę. Słucham.
Ech, Nordlingowie i ich maniery. Dobrze, miejmy to szybko za sobą. Coś zalęgło się w mojej winnicy.
Aha. Znaczy, będę musiał przygotować olej przeciw cosiom.
Słucham?
Potrzebuję więcej informacji. Gdzie to coś widziano? Czy są świadkowie? Ciała do obejrzenia?
W tym rzecz, proszę waszmości, że nikt tego potwora nie widział. Słyszymy go tylko, takie jakby chroboty i piski. Ciał też nie ma. Ludzie znikają bez śladu.
W takim razie skąd dochodzą te dziwne dźwięki?
No, zewsząd. Ale najwyraźniej słychać je w piwniczce na wino.
Znaczy potwór ma pewnie siedlisko gdzieś pod ziemią. Co? A kiedy są najgłośniejsze?
W nocy. Dokładnie tak jak przed laty, gdy waliły się budynki. Wtedy też zajmował się tym fachowiec, ale słuch o nim zaginął.
A tak konkretniej, kto dokładnie zginął, jeśli można spytać?
Yy, ostatnio jakiś parobek, zdaje się.
Czy pomimo ogromnej różnicy stanu, jaka was dzieli, zapamiętałeś może jego imię?
Nie. Musicie porozmawiać z moją żoną. Ona żyje z plebsem w lepszej komitywie. Nie ma jej teraz, bo pojechała z wizytą do matki, ale wkrótce wróci. Starczy już tych pytań. Proszę powiedzieć wprost, bez kręcenia. Bierzecie to zlecenie, czy nie?
To zależy od tego, na jaką nagrodę mogę liczyć.
Hmm. No, niech stracę. Zgoda.
Przyjmuję zlecenie. Najpierw się tu rozejrzę, a potem chciałbym porozmawiać z panią de Bourbeau.
Dobrze, dam znać, jak tylko wróci. A tymczasem... O, klucz do piwnicy. Tylko proszę nie dotykać beczek z winem.